Cześć, witam na kanale Fredow Powiedział Co Wiedział. W tym odcinku, no, patrząc to jakie mamy wydarzenie dzisiaj, czyli skarb starożytny, chciałbym pokazać, jak atakuje się te, te, te właśnie skarbce. Jak zrobić, żeby były jak najmniejsze straty. No to patrzymy, no, znajdźmy jakiś mniejszy taki skarbiec, nie te czterdziestki tam, trzydziestki dziewiątki. Trzeba znaleźć jakiś mniejszy. Hmm, czy coś tu mamy jeszcze? Kurczę, już powoli się kończą. No dobra, trzeba sprawdzić na tle takich, no powiedzmy, hmm, kurczę, no, no dobra, jest trzydzieści dziewięć. Mamy tutaj taki skarbiec. Patrzymy, to są pięć rodzajów potworów jest. Każdego z nich cztery, czyli pięć razy cztery to dwadzieścia rodzajów potworów, no to jest dużo. I tu mamy siła przeciw jeźdźcom, to wszyscy są przeciw jeźdźcom. A nie, przepraszam, jednak tu jest raz, dwa, trzy, cztery. Mamy cztery rodzaje potworów po pięć jednostek, przepraszam, odwrotnie. No tu mamy wszyscy są przeciw jeźdźcom, czyli jeźdźców raczej na pewno nie. Piechoty nie. To potwory to sami musicie sprawdzać, bo nie mam sił na te bestie i tak dalej, co czego, nie czego, tak. Czyli na pewno nie jeźdźcy, na pewno nie piechota. Sprawdźmy tych. Na pewno nie jednostki strzeleckie. Na pewno nie jeźdźcy. Czyli na trzydziestki dziewiątki koniecznie na pewno wysyłamy e, te, jak to już mówiłem, jednostki latające. A jednostkami latającymi, no to już pokażę od razu, to są sępy, to są gryfy i sępy te tutaj. No, na te trzydzieści dziewięć też najlepiej G siedem, S siedem, sześć, trudno będzie już. Tutaj ktoś właśnie atakuje. Zobaczymy mniej więcej chłopaki jakie wojsko wysłali, żeby tak sprawdzić. No we większości jednostki właśnie latające, więc tacy powinno być, małe straty powinni mieć tutaj koledzy. Tutaj <laughs> właśnie widzicie mój atak z twierdzy. No więc tak właśnie mniej więcej się sprawdza, jakie potwor-, na jakie wojsko wysyłać. Dzięki za dzisiaj i do zobaczenia w następnym odcinku.